Tlen to życiodajna siła naszej planety. Napędza nasz oddech i barwi nasze niebo. Często traktujemy go jako coś oczywistego, ten niewidzialny gaz, który przenika nasz świat. Ale co by się stało, gdyby zniknął, choćby na zaledwie 5 sekund? Konsekwencje, choć krótkotrwałe, byłyby co najmniej dramatyczne. Nasza atmosfera, delikatna równowaga azotu, tlenu i gazów śladowych, jest odpowiedzialna za życie, jakie znamy. Tlen jest kluczowym elementem w tym delikatnym tańcu. Bez niego sama tkanka naszego istnienia zaczęłaby się rozpadać. Wyobraźcie sobie świat nagle pozbawiony tego niezbędnego pierwiastka. Zmiana byłaby natychmiastowa, fala uderzeniowa rozchodząca się po całym globie. Konsekwencje byłyby zarówno natychmiastowe, jak i dalekosiężne, wpływając na wszystko od ludzkiego ciała po sam grunt pod naszymi stopami. 5 sekund. Krótka chwila w kosmicznej skali czasu, ale wieczność w obliczu tak drastycznej zmiany. Moglibyście pomyśleć, że wstrzymanie oddechu na 5 sekund to proste zadanie i mielibyście rację. Ludzkie ciało jest w stanie wytrzymać tę krótką przerwę w dostawie tlenu. Ale choć my możemy przetrwać początkowe 5 sekund, to samo nie można powiedzieć o wielu innych aspektach naszego świata. Najbardziej natychmiastową i widoczną zmianą byłoby niebo. Żywy błękit, który często widzimy, ściemniałby, a rozpraszanie światła słonecznego przez cząsteczki tlenu nagle by ustało. Słońce wydawałoby się ostrzejsze, bardziej intensywnie białe, a jego promienie niezakłócone. Na Ziemi skutki byłyby równie dramatyczne. Betonowe konstrukcje, zależne od tlenu dla swojej integralności strukturalnej, zaczęłyby się kruszyć. Tama Hoovera, świadectwo ludzkiej inżynierii, zaczęłaby pękać i rozpadać się. Metale pozbawione ochronnych warstw tlenków natychmiast by się stopiły. Wyobraźcie sobie chaos, gdy mosty i budynki zaczynają się wyginać i deformować. Myślcie o Pałacu Kultury i Nauki w Warszawie czy Sukiennicach w Krakowie, ich los byłby niepewny. Tak szybko jak zniknął, tlen powróciłby, wlewając się z powrotem w pustkę, którą pozostawił. Niebo odzyskałoby swój znajomy niebieski odcień, ale świat zostałby na zawsze zmieniony. Szkody wyrządzone w ciągu tych krótkich 5 sekund byłyby katastrofalne i nieodwracalne. Niegdyś tętniące życiem ulice miast byłyby upiornie ciche, powietrze gęste od pyłu i zapachu palącego się metalu. Samochody stałyby unieruchomione, ich silniki pozbawione tlenu potrzebnego do spalania. Tylko pojazdy elektryczne, zależne od innego źródła zasilania, pozostałyby sprawne.
Długoterminowe konsekwencje byłyby jeszcze bardziej druzgocące. Zawalenie się infrastruktury w połączeniu z powszechną paniką i zakłóceniami sparaliżowałoby społeczeństwa i gospodarki. Straty w ludziach, choć nie natychmiastowe, byłyby znaczne. Wyobraźcie sobie korki na Alejach Jerozolimskich w Warszawie czy na Rondzie Grunwaldzkim w Krakowie. Zamieniłyby się w cmentarzyska pojazdów. Pięciosekundowa przerwa, pozornie nieistotna chwila, byłaby wyraźnym przypomnieniem naszej zależności od tego życiodajnego pierwiastka. Zmusiłaby nas do konfrontacji z naszą własną śmiertelnością i kruchością świata, który zamieszkujemy. Wydarzenie to niewątpliwie wzbudziłoby ponowne zainteresowanie nauką i głębsze zrozumienie naszej planety. Bylibyśmy zmuszeni do innowacji, do znalezienia nowych sposobów odbudowy i adaptacji do świata naznaczonego tymi pięcioma fatalnymi sekundami. Ostatecznie zniknięcie tlenu, nawet na krótki czas, byłoby globalną katastrofą. Ale byłoby to również katalizatorem zmian, zmuszającym nas do ponownej oceny naszego związku z naszą planetą i inspirującym nas do stworzenia bardziej zrównoważonej przyszłości. Może w końcu docenilibyśmy piękno naszych polskich lasów, takich jak Puszcza Białowieska, które produkują ten cenny tlen.